Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Co będzie w tym odcinku robione? Kochani, kiełbasa czosnkowa, ale nie taka zwykła, tylko taka wersja premium. Tak jak na miniaturce wygląda, to jest właśnie premium. I co będziemy potrzebować do tej wersji premium? Pewno mięso, co?
To raczej.
Jakie mięso? Ja to już mam zapeklowane, żeby pominąć ten czas krojenia, peklowania, bo nasze filmy i tak są długie i co niektórzy strasznie narzekają na te właśnie długie filmy. A po co przesuwać, jak można oglądać, prawda? Operatorko moja cudownego telefonu, mojego najcudowniejszego, znaczy się.
Prawda.
Dobrze, do rzeczy. Co będzie nam potrzebne? Trzy rodzaje mięsa. Proszę, proszę tutaj telefonikiem podjechać i pokazywać. Akurat pokazałaś szyneczkę jedyneczkę. Tak, piękna szynka jedynka, kilogram. Oprócz tego kilogram mięsa z golonki. Oprócz tego pół kilograma mięsa wołowego. Jest to dokładnie udziec wołowy, bez żadnych ścięgien, bez żadnych błon, co tu widać. I zapeklowane, co też widać. Czyli 40% szynka jedynka, 40% mięso z golonki i 20% mięso wołowe. Tak, tu mam kilka sitek, ale po kolei. Teraz co zrobimy?
Namieszałeś, namieszałeś.
Nie, moi widzowie to wszystko rozumieją. Myślisz, że każdy jest taki jak ty, że nic nie zrozumie.
A wagę wziąłeś?
Do czego?
A nie będziesz ważył przypraw żadnych?
Ja na razie chcę, będę mielił, jeszcze na wagę przyjdzie czas. Podasz mi za chwilę. Bierzemy miseczkę i teraz tak, tu w tym przypadku, co jest ta właśnie goleń, to ja to wyrzucę z tej miseczki i muszę wam coś pokazać. Patrzcie, tu, o, tak wygląda po zapeklowaniu, są takie kawałki ładniejsze, na przykład ten, na przykład ten, powiedzmy ten też, ten nie, ten. Po prostu odbieramy troszkę takich ładniejszych kawałków mięsa. Tak, o, tu jest na przykład piękny taki, o, taki idealny, delikatny. To, może jeszcze to i to. A reszta, czyli, aha, tu jeszcze to, dobra. Okej, czekaj. To nie.
Będziesz teraz 2 godziny przebierał?
Lubię grzebać czasami.
Zapeklowałeś wcześniej, żeby filmu nie przedłużać, teraz będziesz 2 godziny wybierał.
I jeszcze ten, o. I teraz tak. To zostawiamy i to będzie na ósemkę mielone.
I będzie mielone razem z czosnkiem. Czosnek będziemy mielić właśnie grubiej, nie przez sitko. Tu mam właśnie makówkę, nie wspomniałem, widzisz, wybiłaś mnie z rytmu. Tu jest sitko makowe i te całe takie nieładne kawałki z goleni, które tu są w misce, będziemy mielić za chwilę przez to sitko makowe, czyli te najgorsze mięso, najgorszej jakości, takie o. Tłuszczyk, proszę o idealny. Dobra, za chwilę sobie to pomielę, bo mi pomyliło jak zwykle. Dobra, tutaj. A czosnek będziemy mielić z tym. <laughs> Z resztą golonki przez sitko 8 mm. Tu leży. Tak, będzie taki, nie, będzie taki gruby czosnek.
Oszalałeś?
Czosnku jest aż 15 gramów na 1 kg. Czosnkowa, no to wiadomo, że dużo.
Mówiłam, zwariował.
Tak, 15 gramów na 1 kg. Oczywiście to nie koniec czosnku, bo będzie też czosnek niedźwiedzi. Czosnkowa to wiadomo, nie? Za chwilę to, teraz lecimy z makówką. Proszę się tu przesunąć. Co? Pogmatwałem?
Pogmatwałeś na mieszankę.
Wszystko wiadomo. Oglądać, nie przesuwać, będzie wiadomo, o co chodzi. Ty siedzisz z boku, nie rozumiesz? A co taki mój widz, mój drogi widz, nie zrozumie. To będzie kleista taka zaprawa. Sitko najlepiej, żeby było ostre. Kurde, palcami tutaj. Czekaj. Dobra, chwyciło. Teraz ta ładniejsza część golonki, którą widzieliście przed chwilą, razem z tym czosnkiem. Od razu do dziury wkładam czosnek. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, prawda? I lecimy. Uważaj, żeby nie prysło na ciebie tam, nie? Czekaj. Patrz, widać czosnek? Widać. Czosnkowa to ma być czosnek, a nie jakieś nie wiadomo co, nie? Prawda?
Prawda.
Odpowiadaj moim widzom, jak ci zadaję pytania.
Trzymam telefon i mikrofon z dala, a ty specjalnie.
To taki ciężki ten mój telefon? No jo, bo to porządny telefon, to on jest ciężki.
Ciężko.
Faktycznie. Dobrze. Golona prawie pomielona i za chwilę dalej. Szarpaczek teraz mamy założony, troszkę wołowiny. To jest bez znaczenia ile, po prostu parę kawałków jedyneczki i będziemy mielić przez właśnie szarpak, czyli takie od największej do najmniejszej, a na koniec resztę mięsa przewalimy przez ten dystans. Chodzi o to, żeby ten ślimak nam to wszystko pomiażdżył, żeby takie porządne kawały mięcha trafiały w tej kiełbasie, jak tam właśnie widzicie u góry w miniaturce. Lecimy.
Taka o, tyle. Proszę tu pokazać. Szarpaczkiem, no to wołowina to jest ciemna bardzo, nie?
Tak.
Lubisz wołowinę?
Nie przepadam.
I trochę wieprzowiny. Proszę bardzo. Zaraz będzie. O, już jest. Już widać, że to jest wieprzowina. I jeszcze z jeden kawałek wieprzowiny. Taka piękna struktura. I resztę przez dystans. Do tego dystansu nie zakładamy już nożyka, tylko sam dystans. Chodzi o to, żeby to tylko nam pogniotło, nic więcej. W tym momencie już moczą mi się jelita, za chwilę Wam je pokażę. Są to 28-30 wieprzowe, dostępne w sklepie Jelux. Link do sklepu Jelux będziecie mieli w opisie, o czym powiem Wam na koniec. Lecimy z tym mięsem do końca, co? Tak. Tak to ma miażdżyć, proszę bardzo. Ja już wielokrotnie używałem tego miażdżenia u siebie na kanale, co niektórzy pewnie widzieli. Tak to ma wyglądać. Piękne, ładne mięso. Jeszcze większe kawałki niż po szarpaku. Tak samo robimy i z wołowiną, i z wieprzowiną. Tada! Ale pachnie ten czosnek, o Jezu. Niesamowicie. To dopiero czosnkowa, co? Mów coś, odpowiadaj na dobrze.
No zobaczymy.
Gdzie ty się wychowywałaś? Nie odpowiadasz na pytania w ogóle.
Boże, ty sam do siebie mówisz. To jest pytanie retoryczne.
Sam do siebie. Tak, retoryczne.
Jak małemu dziecku muszę wszystko odpowiadać?
Wypadałoby odpowiedzieć na zadane pytanie. Ty wiesz dobrze, że już na włosku wisisz.
Będzie mnie męczył.
To na boczek.
Już mówisz to od roku.
2,5 kg, tak jak na początku wspomniałem, od razu woda. 50 ml zimnej wody na 1 kg, czyli 125 ml. Od razu to przelewamy. Cały przepis będziecie mieli w opisie filmu. Ja powiem jeszcze przed dodaniem tych przypraw. 18 gramów peklosoli na kilogram. Do tego 15 gramów czosnek świeży, to jest bardzo dużo, ale to jest kiełbasa czosnkowa, więc musi być bardzo dużo. Oprócz tego 5 gramów na kilogram czosnek niedźwiedzi i też premium, więc czosnkowa premium. Oj Boże, obcięła tu paczkę.
Mhm, na pewno ja.
2,5 kg, czyli będzie 12,5 grama tego właśnie czosnku. To jest, zobaczcie, ile to jest. O, za dużo. <laughs> Dużo, za dużo.
Jak zwykle nie wziąłeś łyżki.
Jeszcze trochę za dużo. 5 gramów na 1 kg. Czyli jeszcze troszkę trzeba ująć. Czekaj. O, to jest tyle. Przesypujemy do miski od robota.
Mieszamy oczywiście do kleistości. Golonka sprawi to, że wszystko będzie nam się pięknie kleiło i ładnie będzie się kroiło. Pieprz czarny grys, również premium.
Jak kiełbasa premium, to i czosnek, i pieprz.
4 gramy czosnkowa premium. 4 gramy na 1 kg, więc będzie 10 gramów pieprzu tego grubego gryzu. Oj, oj, się rozpędziłem znowu.
Coś ty się zawsze tak rozpędzał. A nie.
O czym ty mówisz w tym momencie?
Mam powiedzieć?
Ale co?
O koszeniu trawy na przykład.
A!
<laughs>
Myślałem, że coś innego. <laughs>
Albo o pomalowaniu sufitu.
Dobra, już daj spokój.
Czy o wyniesieniu tej maszyny.
O, daj spokój. Weź już, bo się czepiasz całkowicie już teraz. Kochani, dobra, poczekaj, nie wybijaj mnie z rytmu, bo ja teraz zacząłem tutaj już kiełbasę robić.
Ja ci co pół roku przypominam, że może...
Wyrabiamy do kleistości. Proszę się tu przesunąć. Ja przesunę ci dziureczkę. O, tu masz dziureczkę z przodu. I nie wiem, ile to potrwa, ma się kleić. Jelito za chwilę wyciągamy z wody. Po wyrobieniu od razu w jelito na kij osuszamy i potem będziemy wędzić. No pogoda do wędzenia, to wam powiem, że straszna. Jest tak gorąco, że masakra. Lecimy. Nawet na trójeczkę. Ale zapach jest niemiłosierny, po prostu w sensie pozytywnym, bo tego czosnku dużo. Więc
To byś powiedział wspaniały albo cudowny, a nie, niemiłosierny, albo masakra.
no to ty powiedz, wspaniały, cudowny. No Boże. Dobra, ma się kleić. Przebite, jelito zawsze zsuwamy do brzegu lejka. I teraz musimy pilnować, żeby nie było powietrza, dlatego że mamy duże kawały mięcha. Ale farsz wygląda, powiem wam, rewelacyjnie. Zresztą widzicie też. Widzicie czy nie widzicie?
Nie widzicie.
Nie widzicie, zobacz. Jakie mięcho, widzisz to?
Ja widzę.
Ty widzisz? No i bardzo dobrze. I tak lecimy z całym farszykiem. Kochani moi, przydałyby mi się jeszcze z 3 ręce. Chociaż. Albo 4. Nie będziemy je skręcać, będzie to kiełbacha wędzona, parzona oczywiście. Więc ma być tak jak na miniaturze. Będziemy przewijać przez kij, nie będziemy jej zakręcać. Pięknie, o Jezu. Cieszysz się, a ty się cieszysz? Że ja się cieszę?
Mhm. Tak, cieszę się, że ty się cieszysz.
Dobrze, zobacz, jakie piękne kawałek mięsa. O Jezu. Niesamowite. W razie konieczności, tak jak teraz się zrobiło, I nie ma. O, tu widzicie? Widać to? To ma od razu znikać takie powietrze. O, w złym miejscu kujnąłem. No czasami się pomyli.
Gdzie?
W złym miejscu się kujnie, nie? Jak ty uważasz?
No nie wiem. Nic nie mogę na ten temat powiedzieć.
Weź, dobra. Dobra, lecimy. HMG Smoker, oczywiście polecam. Wędzarnia rewelacyjna. Wielu kupiło, wszyscy zadowoleni. Kochani, kiełbacha przeniesiona, osuszona, wygrzewamy w temperaturze 50 stopni. Co znaczy wygrzewamy? W dotyku musi być ciepła, zanim puścimy dym. Spójrzcie, jak wygląda to mięso w tej kiełbasie. No coś pięknego. Czosnek niedźwiedzi się przebija. Czosnek świeży też się przebija. To będzie, mi się wydaje, to będzie to. Czosnkowa premium. Jeszcze chwilę i dym. Buk Olcha oczywiście. Najlepsze zrębki, uważam takie najbardziej uniwersalne do wszystkiego. Podpalamy. Generatorek wyczyszczony. Myślę, że wystarczy. Tak jest, wystarczy. Wędzić będziemy w temperaturze 60 stopni. Zmienione tu już jest na generator dymu, termoobieg, tylko teraz zwiększymy temperaturę na 60 stopni. Oj, moment, tu. Zaraz. Ok. Widać, widać, na zielono. Dym już zaczyna być widać. Ja mam w garażu wędzarnię dzisiaj. Dlatego, że pod dachem to jest pod dachem, nie wiadomo, czy jakiej burzy nie będzie. Więc ja już mam schowane. Pięknie zasuwa dym. Grzałka do koloru. Jak długo nie wiem. Kolor ma być zadowalający i wtedy będziemy parzyć. Ale jak parzyć, to powiem wtedy, kiedy będziemy parzyć. 2 godzinki i powiem Wam, że to prawie już. Wygląda bardzo dobrze. Spójrzcie na ten kolor. W tym czarnym wnętrzu to wygląda jak malowane. Pięknie. No. Zabieramy za sekundę. Woda na gaz. Temperatura wody 80 stopni. 20-25 minut. Bez mierzenia w środku. I gotowe. Oczywiście po sparzeniu do zimnej wody na kilka minut studzimy i testujemy.
Wygląda to jest jedno, ale jak to pachnie, to jest po prostu nie do opisania. Boże, wzruszyłem się. Co za... O, jak strzeliło.
A nie mogłeś sobie odkroić plastereczka, tylko musiałeś pół pęczka.
Oj Boże, już wymyślę. Zobacz, jaka kiełbacha. Patrzcie. Patrzcie. Ja wam przekroję i pokażę. Patrzcie. Uwaga. Patrzcie na to. Teraz uwaga na to. Widzieliście? Czy to jest widać, czy tego jest nie widać? Patrz. Niesamowite. Wow. Ja wiem, że ty zawsze mi to mówisz. Wiesz, co mi mówisz, nie?
O.
No to wiesz co.
Jeszcze?
Proszę. Czub. Pyszna. Patrz, galaretka się wytworzyła. To za sprawą golonki. Przepyszna. Kochani, polecam wam, żebyście sobie zrobili kiełbasę czosnkową premium. Właśnie taką. Trzy rodzaje mięs. Wszystko będziecie mieli w opisie. Wołowina, szynka jedynka i golonka. I wyjdzie wam takie cudo. Samo mięso. Przepyszne. Podłóż mi tu proszę. Nie będę kroił. Już dojem to do końca. Rewelacja. Powtarzam raz jeszcze. Wszystko macie w opisie filmu, jeśli chodzi o przepis. Czosnku dużo, jednego i drugiego, bo to jest kiełbasa czosnkowa. Przyprawy premium, więc dlatego nazwa premium. Jeśli chodzi o te przyprawy właśnie, o te jelita i o wszystko inne do wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska.
Powiedz i dopiero jedz, a nie.
Link macie w opisie.
Śpieszę się, bo skończy się nagrywanie. Dobra, zostaw to i za robotę się bierz. I tak jest zawsze. Mnie ganiasz.
No, a ty się nie bierzesz.
<laughs> I co mówiłem? Wszystko macie w Jelux Polska, link macie w opisie, kod rabatowy Kostrzewski10 również.
Że dobre.
Kochani, jeśli film się podobał i ta kiełbasa Wam się podobała, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i do komentowania tejże właśnie kiełbasy czosnkowej premium. Jeśli chodzi o wędzarnię, ta właśnie, która była sprawczynią tego cuda, HMG Smoker, Maciej Piątkowski, link również w opisie. Ten wspaniały nóż, nóż szefa, dostępny w firmie Kolba i od zeszłego tygodnia właśnie w firmie Kolba na wszystkie artykuły Work Sharp 10% rabatu z kodem rabatowym Swojskie Gotowanie 10. Polecam i zapraszam Was właśnie do tego sklepu po takie właśnie rzeczy. Social media nasze, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Kiełbacha, rewelacja. Myślę, że wszystko widać, nie trzeba nic mówić. Polecam, pozdrawiam, cześć.